Hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmem ubraniowym. Wiem, że takie filmy lubicie u mnie na kanale, nie ma może ich jakoś tak dużo jak kosmetycznych, ale wiem, że je lubicie. I dzisiaj Wam pokażę moje perełki z More Moi. Pokazywałam Wam już je na Instagramie przed naszym wyjazdem urlopowym. I wtedy był jeszcze dużo większy wybór u nich na stronie, bo teraz te rzeczy są, słuchajcie, w wyprzedaży. Więc yy, możecie nawet zatrzymać ten film, zerknąć szybko w linki i sobie spojrzeć, póki te rzeczy się nie wyprzedają. Bo ja sama jestem strasznie wściekła, ale poluję, może ta sukienka wróci. Była taka sama sukienka jak ta, którą Wam zaraz pokażę, tylko w takie granatowa, w takie fajne wzory ogólnie. I chciałam ją kupić. Mówię, wrócę z urlopu, to sobie zamówię. Wracam z urlopu i co? I nie ma już tej sukienki na stronie, więc będę polowała. I More Moi to jest e, polska marka. E, dziewczyny tworzą naprawdę przepiękne wzory, e, przepiękne fasony. Dresy More Moi to już jest chyba taki hit i ja też na nie się bardzo, bardzo długo czaiłam, aż teraz są właśnie na wyprzedaży. Plus do tego widziałam na Instagramie zajawkę kolekcji jesiennej i nie ma bata z jesiennymi sukienkami, ja nie czekam na jakieś przeceny nawet, tylko jak się pojawią te jesienne sukienki z tych materiałów, które dziewczyny teraz na dniach pokazywały na Instagramie, to ja po prostu to kupuję, jak to się tylko pojawi, bo sukienka, którą mam w tej chwili na sobie, dziewczyny, to jest, odkąd ją mam, najbardziej zajeżdżana sukienka z mojej szafy i aż się boję, że ją za chwilę po prostu zjadę. I właśnie widziałam, że na jesień będzie ten sam wzór, tylko w innym kolorze, więc to jest na pewno, w ogóle biorę w ciemno. Ja zaraz Wam pokażę, bo to jest sukienka midi, słuchajcie. Ja takie sukienki bardzo lubię i na przykład dzisiaj jest trzydzieści parę stopni i ja tą sukienkę miałam na sobie, ponieważ jest to e, cudownej jakości wiskoz. Jak widzicie, długość jest bardzo fajna, ale to jest niesamowicie zwiewna sukienka, więc jak idziecie i nawet nie wieje wiatr, to ona się rusza, a jak wieje delikatny wiatr, to Wam tak powiewa, że w ogóle nie ma mowy o tym, że będzie Wam w niej gorąco. Plus do tego ma bardzo fajny skrojony kołnierzyk. Ja na przykład dzisiaj go sobie odpięłam mocniej, możecie go sobie zapiąć pod całą szyję, jak wolicie. I właśnie nie ma rękawków, co też dodaje jej według mnie uroku. Na guziki tutaj macie gumkę, no i cudowny materiał plus kieszenie, co też jest bardzo, bardzo wygodne. No i właśnie to jest sukienka strasznie wielowymiarowa, wielofunkcyjna, możecie ją stylizować na naprawdę masę sposobów. Na przykład teraz pokażę Wam. To jest stylówka, którą teraz Wam tak przyszłam pokazać. Ja dzisiaj miałam po prostu założone sandałki do tej sukienki, ale ta sukienka wygląda świetnie po prostu ze zwykłymi trampkami. Na sportowo, na luzie możecie tak pobiegać sobie z dziećmi, iść na spacer, no po prostu super. I zaraz Wam pokażę w ogóle, jak ja ją też nosiłam na urlopie z kurtką jeansową, zaraz Wam pokażę. O, zobaczcie, do niej też zakładałam właśnie taką dużą, oversize'ową e, kurtkę jeansową z ćwiekami. W ogóle e, połączenie z jeansem, ten kolor różu wygląda przepięknie z jeansem. I jest jeszcze jedna różowa, jest właśnie ta z Takim printem, jest jeszcze w takie chyba kwiatki i była właśnie ta granatowa i gładka niebieska. O i zobaczcie właśnie na przykład e, taka wielka kurtka oversize'owa, do tego tramposzki i po prostu macie mega wygodną stylówę, naprawdę, i zakładacie sobie, jest gorąco, zakładacie sobie taką sukienkę, później robi się, wiecie, chłodno, bierzecie kurtkę jeansową i naprawdę wygląda to świetnie. Oczywiście w dopasowanych kurtkach jeansowych też naprawdę super to wygląda. I zaraz Wam pokażę wieczorową stylizację, jaką można też zrobić z tą sukienką. I ja kocham takie rzeczy w mojej szafie, że ja nawet mogę, wiecie, wychodząc do pracy właśnie ubrać się w sandałki i po prostu tą sukienkę, a mogę sobie do auta wpakować szpilki i ramoneskę i zaraz zobaczycie, jak to wygląda zupełnie inaczej i ta sukienka może wyglądać wieczorowo, więc dla mnie petarda i naprawdę poluję na tą e, granatową. I tak samo były, w tym samym princie były koszule, czego też nie udało mi się złowić, więc na pewno na jesień myślę, że też będą, to jesienią muszę je koniecznie zdobyć. Więc zaraz założę szpilki, ramoneskę i Wam pokażę jak... Okej, i zobaczcie, tak wygląda ta sukienka z ramoneską i e, szpilkami. Beżowe szpilki też będą super do niej wyglądały i na przykład jasny żakiet. Nie mam teraz przy sobie, ale to też Wam od razu mówię, że też będzie super wyglądała, czy właśnie też taka stylówka e, na czarno z czarną marynarką i czarnymi szpilkami. Według mnie też naprawdę wygląda zarąbiście, także uwierzcie mi, że do tej sukienki pasuje totalnie wszystko. I tak jak mówię, fajna właśnie jasna marynarka i jasne szpilki też będą super do tej sukni wyglądały. I tak widzicie, ten róż naprawdę komponuje się przepięknie tak naprawdę z każdym innym kolorem. I jest to bardzo twarzowy róż, nie taki, wiecie, majtkowy, tylko naprawdę bardzo twarzowy, taki trochę właśnie retro nawet bym powiedziała. Więc to jest pierwsza rzecz z More Moi, właśnie ta sukienka. Zaraz Wam pokażę jeszcze dwa inne zestawy. O, a teraz przychodzę pokazać Wam dres. I dresy to jest, tak mi się wydaje, że dresy chyba i te spódnice plisowane to są takie najbardziej rozpoznawalne rzeczy z More Moi. Tak mi się przynajmniej, wiecie, wydaje z tego, co zauważyłam. Nie bez powodu te dresy są gdzieś tam takim chyba kultowym produktem More Moi, ponieważ to są dresy jakości, jakiej ja w życiu nawet nie widziałam. I tutaj naprawdę, dziewczyny, gwarantuję Wam, że jakość tych ubrań to jest naprawdę najwyższa półka. Dresy są z wiskozy, więc w ogóle też naprawdę nie widziałam w żadnej innej firmie, żeby dresy były nie z bawełny, a z wiskozy. Po pierwsze, jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja wiskozę po prostu kocham, dlatego ta sukienka, te dresy to jest po prostu moja skóra uwielbia wiskozę. To jest dla mojej skóry najcudowniejszy, najprzyjemniejszy materiał, dużo fajniejszy niż bawełna. Po drugie, jest on elastyczny, więc bardzo, bardzo wygodny. I po trzecie, on się nie odkształca, czyli nie wypychają Wam się kolana, łokcie w tych bluzach, także naprawdę super. I ja mam komplet z białą bluzą i z takimi e, cappuccino, cafe latte. Podlinkuję Wam, który to jest zestaw e, dokładnie, e, bo nie pamiętam teraz nazwy tego zestawu. I on ma właśnie te sznurki i w spodniach, i w tej bluzie w tym samym kolorze. Piękne, złote detale. Ja na takie rzeczy zwracam uwagę, myślę, że wiele z Was mm, też. Super kaptur.
Bardzo duży i właśnie bardzo fajnie, widzicie, skrojony, że tutaj macie taką stójkę, bardzo ładnie to też wygląda i to jest dres, który był ze mną na wyjeździe urlopowym i go po prostu uwielbiałam, bo wiecie, on też jest ciepły, bo na przykład teraz jest mi w nim ciepło, ale nie jest taki, wiecie, jak zimowy, tylko taki fajny letni dres na letnie wieczory, więc ja jak byliśmy w Bieszczadach, to bardzo lubiłam go później, jak już przychodziliśmy, to zakładać, czy jak wychodziliśmy gdzieś wieczorem, to też bardzo lubiłam go zakładać. I on jest naprawdę taki przewiewny, no taki, i on jest właśnie taki fajny, bo jest przewiewny, taki leciutki, wiecie, to nie jest taki gruby dres. I ja mam rozmiar, tu mam, górę mam S, a dół mam M, to Wam od razu mówię, bo spodnie w tym dresie są, jak widzicie, dosyć dopasowane i ja nie chciałam takich, żeby były takie bardzo leginsowe, tylko chciałam, aby były właśnie takie bardziej dresowe, dlatego wzięłam sobie rozmiar M, rozmiar większy i według mnie to był fajny wybór. Wszystko zależy, jeżeli chcecie mieć bardzo, bardzo dopasowane albo jesteście naprawdę bardzo szczuplutkie, no to wiadomo, weźcie sobie normalnie rozmiar, natomiast jeżeli chcecie mieć takie troszkę luźniejsze, nie takie leginsy, tylko żeby to wyglądało jak dresy właśnie, no to polecam Wam wziąć po prostu sobie rozmiar większy i naprawdę super to jest, ale tak jak widzicie, o, one są naprawdę, widzicie, bardzo elastyczne, przez to są wygodne. Pupa w nich też według mnie wygląda naprawdę super. Mają kieszenie i to też fajnie, mnie takie głęb-, no idealne, według mnie idealne kieszenie akurat do włożenia ręki. No i też tutaj mam je z takimi trampkami i one do tych trampek mi idealnie właśnie pasują, ale czy z trampkami, czy z takimi ciężkimi adidasami też wyglądają super. I to jest dla mnie, dziewczyny, taki dres, wiecie, bardziej wyjściowy. Ja go nie noszę po domu na co dzień. Po, po pierwsze, biała bluza po domu na co dzień, no to wiadomo, jak to się za chwilę skończy, ale po drugie, to jest taki mój dres bardziej wyjściowy, czyli jak idziemy do znajomych gdzieś wieczorem i jest chłodno, to ja go spokojnie zakładam. Wychodzimy gdzieś na zakupy, wiecie, też później po południu to go zakładam. Nie wiem, wyjeżdżamy do rodziców gdzieś wieczorem, to ja też go wtedy zakładam, bo on się wtedy naprawdę idealnie sprawdza, a jest, mówię, taki bardziej wyjściowy, więc ze spokojem nawet tutaj na spacer, jak sobie idziemy i nie jest już tak ciepło, to też bardzo chętnie właśnie zakładam ten dres. I właśnie widziałam na Instagramie u dziewczyn z More Moi, że pokazywały um, nową kolekcję, pokazywały już dresy, wzory na jesień. I tam będzie na przykład bluza, nie wiem czy spodnie też, ale bluza na pewno widziałam w jodełki, więc na bank <laughs> znów popłynę, bo są to rzeczy naprawdę ekstra. A po drugie ta bluza, nawet możecie tą bluzę założyć sobie właśnie do jeansów i też będziecie miały no naprawdę coś ekstra. I ja do tej bluzy, jak wychodziliśmy, bo to naprawdę nie jest coś grubego, to jest idealne naprawdę, dziewczyny, na teraz, więc póki to jest na wyprzedaży, to lećcie po prostu i kupujcie i gwarantuję Wam, że będziecie mi dziękowały za to, serio, bo jakość w dotyku ten materiał to jest naprawdę, dziewczyny, najwyższa półka. Nawet te przeszycia, zobaczcie, widzicie, naprawdę super. I mówię, to nie jest jakieś grube i na przykład jak byliśmy w Bieszczadach i tak późno, późno, jak już było ciemno, wychodziliśmy do hipisówki, to ja na tą bluzę zakładałam sobie jeszcze kurtkę jeansową, bo było mi po prostu, wiecie, za, za zimno nawet w tym. O. I zobaczcie, jak to ekstra jeszcze razem wygląda. I ja właśnie tak wtedy wychodziłam sobie, jak wychodziliśmy, tylko mówię, to była gdzieś tam dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, jak wychodziliśmy. I e, wychodziłam wtedy właśnie jeszcze dodatkowo z kurtką jeansową, więc według mnie właśnie to, albo nawet zobaczcie, shorty jeansowe, ta bluza, kurtka też naprawdę super, super na maksa zestaw, więc też możecie to miksować. Dlatego ja sobie wzięłam w ogóle, wiecie, e, bo możecie skompletować, że będziecie miały spodnie i górę, bluzę w takim samym kolorze, ale mnie się podoba właśnie ta biała, jest przepiękna i nawet myślę, że widzicie, że ta biel tej opalenizny, którą <laughs> zdobyłam tak w Bieszczadach, słuchajcie, e, wygląda naprawdę ekstra, także serio wszystkie te komplety z białymi bluzami, czy nawet samą białą bluzę, mega Wam polecam, bo będziecie naprawdę dziewczyny zachwycone z tego e, zakupu. Rzadko Wam coś tak bardzo, bardzo rekomenduję, ale tu serio, naprawdę całą sobą ręczę za, za te cudaki. I pokażę Wam jeszcze jedną stylizację. O, i teraz Wam pokazuję już ostatni zestaw. I pierwszy to jest t-shirt. I to jest t-shirt z tych takich, bardzo widzicie, takich e, obciskających, przylegających t-shirtów. I tu Wam od razu, może Was jeszcze rozjaśnię, tu Wam od razu mówię, ja mam rozmiar M. E, bo ja znam ten typ t-shirtów, to są t-shirty, które ja bardzo lubię, właśnie kupuję czasami też w Intimissimi, chociaż według mnie też są dużo lepszej jakości, ponieważ e, topy z Intimissimi, e, jak je ja zakładam i zakładam nawet rozmiar M, one prześwitują, one są z tak cienkiego materiału, że naprawdę prześwitują, jak je rozciągniecie. Natomiast te, widać, że jest opięty, bardzo dopasowany ten top, ale myślę, że to widać, że tutaj nie prześwituje ciało przez to, więc naprawdę super. Bardzo ładnie są wykrojone, super tutaj wszędzie przylegają. Cudowny materiał i to jest kolor chyba sand, ale podlinkuję Wam, to sobie zobaczycie. I ja mam tego topu rozmiar M, więc to Wam od razu mówię, bo wiedziałam, że ja już jestem nauczona, że tego typu takie, wiecie, obciskające topy też zawsze biorę rozmiar większy i powiem Wam, że nawet mogłabym wziąć sobie L-kę, więc to taka podpowiedź do Was, bo ja jak właśnie składałam to zamówienie, to szukałam w internecie, na YouTubie w ogóle, jakie rozmiary dziewczyny mniej więcej biorą. Ciężko było mi znaleźć te informacje, więc Wam po prostu mówię, że nawet pokusiłabym się o wzięcie L-ki, żeby ona była nawet jeszcze luźniejsza, chociaż według mnie ten jest idealny. Mm, ta emeczka. No i tu naprawdę to jest też taki basic, który każda z nas powinna w szafie mieć. On z tyłu nie jest wykrojony, widzicie, normalnie jest wykończony. I pod niego tutaj dziewczyny, jeżeli byście pytały, ja mam na przykład ten biustonosz, który Wam kiedyś pokazywałam z Oysho. Takie widzicie, gładkie, które się nie odcinają, żadna koronka, żeby to nic nie było widać. I na dole mam e, spodenki właśnie też dresowe. One są z tego samego materiału co, Co tamte dresy? Też mają kieszenie, dokładnie ten sam układ ogólnie tutaj w nich jest, czyli macie też te troczki, w sumie nawet w takim samym kolorze jak w tamtych dresach mam te troczki, więc one, te, do, te spodenki też mi pasują do tamtej bluzy idealnie, bo mają ten sam kolor troczków. I tu jak widzicie mam ten zestaw w tym samym kolorze. I to, co jest ekstra w tych spodenkach, że one mają, no po pierwsze też wyglądają na takie lepsze i to nie wiem, czy aparat to oddaje, ale ogólnie no widać to, jak dotkniecie, jak spojrzycie, jak będziecie gdzieś szły, to to nie są takie, wiecie, jak te bawełniane shorty, które kupicie w Sinsayu czy gdzieś tam za trzydzieści czterdzieści złotych, nie. Tu widać, że to jest naprawdę świetna jakość, że to nie jest nic takiego, wiecie, badziewnego, bo tutaj też macie chyba tą wiskozę, też te same idealne kieszenie i to, co jest super, to to, że nogawki są szersze, że to nie jest takie obciskające, więc ładnie i się ładnie to kształt daje, bo też zobaczcie, pupa też bardzo ładnie w tym wygląda. Plus do tego dzięki temu, że macie szersze nogawki, to uda wydają się szczuplejsze. Tak jest zawsze, jakiekolwiek shorty byście kupowały, to zawsze ta szersza nogawka, jeżeli jest, powoduje, że wasze uda wyglądają szczuplej, więc takie shorty, jeżeli chcecie wyszczuplać uda, e, warto sobie nosić. No więc jeszcze to. No i te shorty też są idealne i je uwielbiam i je teraz bardzo, bardzo często, gdy są takie upały, noszę je do zajechania. Też nie noszę ich na co dzień, od razu Wam mówię, bo to jest naprawdę i lepsza jakość, i takie, wiecie, lepsze ubranie, którego mi po prostu szkoda po domu nosić. Po domu, <laughs> wiecie o co chodzi, że po prostu te shorty zakładam właśnie w momencie, jak sobie wychodzimy gdzieś tam, czy na miasto, czy na zakupy, czy do znajomych i jest bardzo ciepło, to właśnie wtedy zakładam sobie te shorty. No i ona też czy z klapkami, z birkenami, mam birkeny w takim fajnym, też takim cappuccino kolorze, to akurat mam e, trampki, więc czy trampki, czy birkeny, czy sandałki, japonki, e, we wszystkim, ze, ze wszystkim naprawdę te shorty wyglądają super, one też są w wielu kolorach, także też Wam naprawdę, no na maksa. Jeżeli chcecie fajne, naprawdę fajne, super jakościowo shorty, to też Wam polecam. No i oczywiście spódnice plisowane na tej stronie są, przy stronie More Moi, też są przepiękne spódnice plisowane. Ja się bardzo, bardzo czaiłam na tą białą, ale cały czas taka, wiecie, byłam, że niepewna. Ale wybrałam sukienkę i faktycznie sukienka to jest ten strzał w dziesiątkę. Zobaczymy, co będzie na jesień, bo tam dziewczyny na Instagramie naprawdę zdradzają, że będzie, będzie cudo. Także ja Was odsyłam, wszystkie linki Wam wrzucam na dole i też ostrzegam, że te rzeczy z kolekcji tej letniej już się naprawdę dosyć mocno wyprzedają, więc jeżeli coś Wam się podoba, ręczę Wam całą sobą, że będziecie z tego zadowolone, naprawdę. To lećcie i kupujcie, póki to jest. Nie powtarzajcie mojego błędu, że mi się sukienka wyprzedała i klops. I teraz co kilka dni odświeżam stronę, co wchodzę na kompa, tak naprawdę to odświeżam i sprawdzam, czy ta sukienka jest. No niestety od kilku dni jej już nie ma, ale jest ta gładka niebieska i nad nią się zastanawiam, czy tej gładkiej niebieskiej sobie nie wezmę, bo też jest bardzo, bardzo fajna. Więc wszystkie linki Wam wrzucam na dole. Dajcie znać, czy Wam się podobały takie stylizacje i czy chcecie takie filmy w sumie, wiecie, stylizacyjne, także koniecznie dajcie znać.